Rząd zaostrzył obostrzenia w tzw. strefach żółtych i strefach czerwonych, w której od 10 października znajduje się powiat dębicki. W związku z tym nastąpi ograniczenie w placówkach handlowych do 5 osób na jedną kasę, zakaz organizacji imprez okolicznościowych takich jak wesela czy konsolacje. Zgromadzenia nie będą mogły być większe niż 10 osób. Szkoły wyższe oraz szkoły średnie przechodzą w tryb nauczania zdalnego. W Dębicy jest już ponad 600 zakażeń koronawirusem. W szpitalu w Dębicy z potwierdzonym COVID leży kilkadziesiąt osób. Oprócz oddziału zakaźnego od kilku dni oddział wewnętrzno-kardiologiczny szpitala w Dębicy jest przeznaczony tylko dla chorych ze stwierdzonym koronawirusem.
Bo miejsc w szpitalu, no to nie są miejsca nieograniczone. I tu nawet już nie chodzi o fizycznie to, czy my jesteśmy w stanie położyć 300 osób w łóżkach, bo jesteśmy w stanie położyć pewnie 500 osób. Tylko no, miejmy świadomość, kto będzie się nimi opiekował. No, nie może się osobą, która ma COVID, bądź w związku z tym powikłania, na przykład kardiologiczne, czy oddechowe, czy jakieś inne, opiekować ortopeda, tak? No bo po prostu to nie jest ten zakres wiedzy, którą posiada. No, obsługa respiratora to jest bardzo skomplikowana sprawa i to zarówno na poziomie pielęgniarki, jak i na poziomie lekarza. Trzeba obsługiwać urządzenie, trzeba podawać środki farmakologiczne, trzeba patrzeć, jak się pacjent zachowuje. No i cóż z tego, że mamy 10 respiratorów, czy 15, czy będziemy mieli, skoro nie będziemy mieli obsługi.
W strefach czerwonych podróż transportem publicznym również będzie ograniczona do 50% miejsc siedzących oraz 30% liczby wszystkich miejsc. Wydarzenia sportowe bez udziału publiczności, wydarzenia kulturalne do 25% udziału publiczności, zawieszenie działalności basenów, aquaparków i siłowni.